Słychać mnie dobrze? Jaki jest najlepszy sposób podcierania się w toalecie? Sprawdźmy to. Bo możecie standardowo robić tak i się podcierać, tak i się podcierać, tak i się podcierać. Albo możecie też wersję bardziej hardkorową, listek, podcieranko wyrzucamy. Co jest optymalniejsze? Mamy tutaj 10-paskową rolkę. Musicie mi uwierzyć, że tyle to mniej więcej wygląda. I teraz będziemy zawijać tak, jakbyśmy się podcierali. Dobra. I teraz ja nie wiem, bo jak to normalnie ludzie robią, bo albo robią taką zawijkę i dopiero od tego liczą, czy tak? Dajcie znać w komentarzu, bo ja nie wiem. Ja to chyba bym od tego liczył, nie? Zawijka, zawijka, dobra. Czyli to jest raz, tu jest x. I teraz zawijamy drugi raz, czyli to wtedy tu x, 3. O, i widzicie, tu już się pojawia problem. 4 podtargnięcia, 5, 6, 7, 8. Czyli jakbyśmy się podcierali w takim sposobem, to z 10 listków tylko 8, a tak to byśmy, widzisz, listek, cyk, listek, cyk.
Ale nikt nie bierze tyle.
Kto normalnie... No i...
Tyle bym wzięła.
Tyle byś wzięła?
No.
No może rzeczywiście tyle bym wziął. No to jak ktoś ma większe te, to ma problem. No bo jak ktoś ma takie, że se tu urwie, ile tu jest?
No i złóż to, no.
3. No to jak macie małe, bo jak to brzmi? Jak macie małą posiadówę, to patrzcie, to macie 3, 3 na ile? No na 5. Ty no bez kitu, to się nieoptymalnie wtedy ten. To lepiej listek, nie listek ten. Ale to wtedy jest bez zawijki. A jak ktoś ma paznokcie, to ma problem. Poprosimy...
No to nie da rady, no bo
No nie da rady, no. Zdania są podzielone, eksperci nie są w stanie jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, ale ja uważam, że jak jesteście facetem, to lepiej sobie po listku od ten, no bo co to tyle tego wam zmarnujecie, a tak to do 3, a tak to byście się 5 razy podtarli. Wiecie co, to jest oszczędność, bo jak 240 listków ma jeden papier toaletowy, to jak, patrzcie, dwa listki oszczędności, no to za 120 podtarciem macie rolkę gratis. Im dłuższa posiadówa, tym ten wynik, patrzcie, tutaj 3 podtarcia przy takim tym na 5 listków. Tu już 8 na 10. No to widzicie, macie skuteczność z 60% na 80%. Także udostępnijcie tę rolkę swojemu znajomemu bądź chłopakowi, który przesiaduje za dużo czasu w toalecie. Niech wie, żeby nie marnować papieru toaletowego.